No właśnie, dokładnie chodzi mi o optymizm, bo nikt z nas nie jest ślepy. Ja sama pracuję już w tym najpiękniejszym okresie 3,5 roku w administracji. Przecież nie pierwszy raz jestem w administracji, ale teraz już też dostatecznie długo, żeby zobaczyć, jak to wszystko funkcjonuje. I oczywiście widzę i niedoskonałość ustawy, której sama byłam inicjatorem, ale jak Państwo wiecie, uzgodnienia międzyresortowe mają swoją regułę i tam się różne rzeczy pojawiają. Pojawiły się nawet takie, których w ogóle nie poznajemy, skąd się pojawiły. Oczywiście zdajemy sobie sprawę z braku koordynacji, zdajemy sobie sprawę z tego, że teoria się mija z praktyką. Bardzo często są samorządy, które fantastycznie pracują z operatorami i same zdrowo inwestują, zdrowo, na zdrowych zasadach. I są takie, które zawodzą nas. I oczywiście często występuje problem niezrozumienia pieniędzy publicznych. Ale wszystkie te rzeczy, o których wczoraj mówiłam w swoim przemówieniu wstępnym i które dotyczą zbudowania jednak systemu jakiejś logiki, jakiejś dobrej, rozsądnej pracy nad wydatkowaniem tych pieniędzy, nad wspólnym wydawaniem pieniędzy, nie przeszkadzającym sobie nawzajem, powstają. I jak nigdy wcześniej przez te 3,5 roku nie mieliśmy aż tyle rzeczy tuż za progiem, rzeczy, które już są prawie, prawie, prawie i za chwilę będą. Jak my się będziemy topić w tych wątpliwościach, obawach, pretensjach wzajemnych, to na pewno niewiele zrobimy. Wszyscy powinniśmy po prostu siedzieć z piórami w ręce i spisywać rzeczy, które w przyszłości będą do poprawienia. Francuski system, który dziś doskonale działa, powstawał przez 10 lat. Przez 10 lat czterokrotnie zmieniano ustawę, podobną do naszej megaustawy, żeby doprowadzić do takiego momentu, kiedy to naprawdę zdrowo działa. I pieniądze publiczne nie kolidują z pieniędzmi prywatnymi, tylko się nawzajem wspierają. Pieniądze publiczne są inwestowane tam, gdzie jest prywatna dziura, gdzie jest prywatny brak zainteresowania. Więc żeby optymistycznie jakoś tak do ducha przemówić do Państwa, to naprawdę wykorzystajmy ten moment, bo jesteśmy w momencie wyjątkowym i jak dziś go nie wykorzystamy, kiedy mamy już wszelkie szanse i naprawdę duże wzajemne zrozumienie i jeszcze możemy je budować w większym stopniu, to po prostu już go nigdy nie wykorzystamy, bo część tych pieniędzy odpłynie, reszta się zmarnuje i wszyscy będziemy mieli z tego niesmak. Więc po prostu wykorzystajmy ten moment, bo jest naprawdę unikalna chwila.